22 grudnia około godziny 14:30 w Łagiewnikach na skrzyżowaniu ulic Słowiańskiej i Ogrodowej doszło do poważnego zdarzenia drogowego z udziałem rowerzysty oraz zestawu ciężarowego. Jak wynika ze wstępnych ustaleń, 37-letni rowerzysta, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej na drogę wojewódzką nr 389, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu 43-letniemu mieszkańcowi powiatu częstochowskiego kierującego samochodem ciężarowym marki Volvo z naczepą. W wyniku zdarzenia doszło do potrącenia rowerzysty. 37-latek został przetransportowany do szpitala, gdzie jego stan został określony przez lekarzy jako ciężki. Na miejscu zdarzenia przez dłuższy czas pracowali policjanci, którzy zabezpieczali ślady oraz wykonywali czynności procesowe mające na celu dokładne ustalenie przebiegu i przyczyn zdarzenia. Postępowanie w tej sprawie prowadzi Komenda Powiatowa Policji w Dzierżoniowie. W trakcie czynności na miejsce zdarzenia przyszedł brat poszkodowanego rowerzysty, który zamierzał odebrać rower. W toku legitymowania ustalono, że 36-letni mężczyzna jest osobą poszukiwaną przez Sąd Rejonowy w Dzierżoniowie w celu odbycia kary pozbawienia wolności w wymiarze 6 miesięcy. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do jednostki policji, a następnie trafił do zakładu karnego celem odbycia zasądzonej kary.